Hej, hej, z tej strony ja Antek i dzisiaj będziemy szukać diamentów i jak widać już mamy. Tylko nie wiem, czemu postępu nie ma. No ale okej. Będziemy budować takie, kopać tak jak wcześniej, czyli tak. Bo tutaj moim zdaniem będzie lepiej dla mnie. Wolę po prostu tutaj. O! Diamenty. O! Więc ja na chwilę sobie wejdę, żeby było łatwiej schodzić później. To po prostu to poniszczę. U. To miłe było. Od razu łatwiej. Mamy 11 diamentów, więc spoko, ja się cieszę. Złoto. Więc ja się cieszę. Więc zbieramy. I tak w ogóle, jeśli spodoba wam się ten odcinek, to zostawcie suba i lajka w górę. I zaraz pójdziemy bardziej cave'a tego zwiedzać. Dobra, lecimy.
A nie, tutaj to pamiętam, że nie było zbytnio nic ciekawego. Ale złoto sobie zebrać zawsze można. Przecież. I redstone'ik. Jest? Nie ma. O. Tutaj właśnie niezbyt fajnie jest. No. I bloki zebrane to ładne. Jak on się nazywa? Na cienku. O, żelazo! I to dużo. Więc sobie zbieramy, zbieramy. Mamy już 40. W sumie jeszcze wcześniej zbierałem, ale ogółem to mam 47, więc to dużo. Redstone'ik. Bardzo dużo expa daje. O, tam już byłem. A nie, pomyliłem strony. Mamy już prawie stak żelaza, więc... Ogólnie to jest bardzo fajnie. Tylko jedyny lapis, więc niezbyt potrzebny jest lapis mi, no ale okej. Bardziej problem, że tutaj jest dużo lawy. Nie, ja tam nie włażę. Nie mogę.
Nie tym razem. Nie ma więcej, nie ma. Drugi szkielet dzisiaj. I kolejny chlebek też dzisiaj. I kolejne złoto. Dobra. Skąd jeszcze? Dziękuję. Diamenty. Kolejne. Przeznaczę te diamenty najprawdopodobniej na zbroję. Okej, redstone to sobie możemy zebrać. Teraz pokaż mi, którędy droga do domu. Okej. Więc wchodzimy i zaczniemy sobie robić zbroję. Oczywiście diamentową, bo jakby że inaczej. O, już widzę, więc jesteśmy blisko.
Pewnie jest noc. O, jednak dzień. A to akurat ciekawe. Oni nie widzą, że mam diamenty, okej. Więc jeśli wam się spodobało, to zostawcie suba, lajka w górę i napiszcie w komentarzach, jaka była wasza największa ilość diamentów z jednej rudy. Więc chyba nic mi nie pozostaje niż powiedzenie pa!